Saliemiec jest bie. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Montaigne'em. Jakoś tak na tapetę wzięłam ostatnimi czasy tego wielkiego Francuza, większego niż Napoleon i Chanel razem wzięci. Przynajmniej według mnie. Uwaga, raz, dwa, trzy. Oddajmy dynamicznie głos Montaigne'owi. Trzeba nauczyć się cierpieć to, czego się nie da uniknąć. Życie nasze złożone jest jak harmonia świata z rzeczy sprzecznych, jakoby z rozmaitych tonów, łagodnych i chropowatych, ostrych i miętkich, figlarnych i głębokich. Cóż by zdolił muzyk, który by lubił tylko jedne z nich? Trzeba, aby umiał posługiwać się nimi społem i mieszać je ze sobą. Tak samo i my owym dobrem i złem, które są współistotne naszemu życiu. Nasz byt i nasza istota nie mogą się ostać bez tej mieszaniny. Jedna struna jest nie mniej potrzebna niż druga. Prosto, jasno i na temat. Bądź jak muzyk, nie obrażaj się na tony, z którymi ci nie po drodze. Nie możesz sobie tak po prostu wybierać. Lubię nutę C, ale przy nucie A czuję się nieswojo. Wyrzućmy ją więc z gamy. Bądź jak kucharz, który wie, że nie może podawać gościom tylko ptasiego mleczka na płatkach róży. Czasem trzeba i naleśniki z serem przyrządzić, i pomidorową ugotować, a po gotowaniu trzeba posprzątać, bo to też jest część życia. Trzeba umyć naczynia i zetrzeć blat kuchenny, wyrzucić śmieci. Bądź jak dobry rzeźbiarz, co i z lipowego drzewa wystruga Jezuska, i z marmuru Nikę, i nie pogardzi nawet gliną. I wie, że częścią natchnionego procesu twórczego jest również zamiecenie podłogi z wiórów czy wypranie ubrudzonego gliną fartucha. Mieszaj, kombinuj różne tony, nie obrażaj się na rzeczywistość, bo to wszystko współistotne naszemu życiu. To wszystko tworzy jego części: glina i marmur, i płyn do mycia naczyń, i pomidorowa, i nawet płatki róż. Jeszcze raz. Trzeba nauczyć się cierpieć to, czego się nie da uniknąć. Życie nasze złożone jest, jak harmonia świata, z rzeczy sprzecznych, jakoby z rozmaitych tonów, łagodnych i chropowatych, ostrych i miętkich, figlarnych i głębokich. Cóż by zdolił muzyk, który by lubił tylko jedne z nich?
Trzeba, aby umiał posługiwać się nimi społem i mieszać je ze sobą. Tak samo i my owym dobrem i złem, które są współistotne naszemu życiu. Nasz byt i nasza istota nie mogą się ostać bez tej mieszaniny. Jedna struna jest nie mniej potrzebna niż druga. Potrzebna jest nam każda struna, bo tylko na wszystkich strunach możemy zagrać pełną, głęboką, skomplikowaną melodię, a nie tylko trzy nuty na krzyż przy ognisku. Montaigne stosuje tu metaforę muzyczną, aby pokazać, że życie jest harmonijną całością złożoną z kontrastów, zarówno radości, jak i cierpienia, które są równie niezbędne do jego pełni. Filozofowi nie chodzi bynajmniej o pasywne pogodzenie się z losem, ale o wewnętrzną dojrzałość, która, która pozwala przejść przez trudności bez rozpaczania, bez załamywania rąk, bez narzekania. Jeśli gotujesz obiad, nie da się uniknąć sprzątania. Takie są odwieczne prawa świata. Kończę swój spacer z Montaigne'em. Rachmiet, spasiba, thank you, do widzenia, mój mądry przyjacielu. Pamiętajmy, że mądrość polega na umiejętnym graniu na wszystkich strunach życia. Nie tylko na tych przyjemnych, nie tylko na tych, które nam w danym momencie pasują.